Projekt Młodzi Świadomi jest poświęcony profilaktyce chorób przenoszonych drogą płciową. Skierowany jest do młodzieży z województwa warmińsko-mazurskiego i ma na celu edukację w zakresie zapobiegania zakażeniom, diagnostyki oraz metod leczenia chorób przenoszonych drogą płciową.
Będziemy pokazywać, mówić, przekonywać, docierać do osób, które do tej pory nie miały kontaktu z tego typu wiedzą. Chcemy pokazać pewnego rodzaju ryzykowne zachowania. Chcemy powiedzieć również o tym, że jeżeli coś się takiego wydarzy, gdzie szukać pomocy, jak obserwować swoje objawy, które się tutaj pojawiają, jak gdyby podejść do tego kompleksowo w przypadku, kiedy zdarzy się taka sytuacja, gdzie istniało ryzyko przeniesienia choroby.
Konferencja zatytułowana Choroby przenoszone drogą płciową – wiedza, edukacja, profilaktyka przyciągnęła specjalistów z dziedziny zdrowia publicznego oraz przedstawicieli szkół zainteresowanych wprowadzeniem tego programu edukacyjnego.
Musimy mieć świadomość, że takie choroby jak chlamydioza dająca nierzeżączkowe zapalenie cewki moczowej, rzęsistkowica, rzeżączka, kiła czy nawet wirusowe zapalenie wątroby typu C są całkowicie uleczalne, jeśli są odpowiednio szybko rozpoznane.
Wykład inauguracyjny wygłosił doktor Paweł Grzesiowski, główny inspektor sanitarny.
Adresowanie tych tematów, które mówią o świadomym e, zabezpieczaniu się w czasie, e, w czasie seksu, o e, zdrowym rozsądku, o tym, żeby zabezpieczać się również w innych sytuacjach, bo nie są to wyłącznie e, choroby przenoszone drogą e, kontaktów seksualnych. E, To jest problem, który musimy adresować przede wszystkim do młodego pokolenia. To jest ta grupa, która jest zagrożona w największym stopniu.
Problem ten jest już zauważalny. W Polsce odnotowuje się rosnącą liczbę zakażeń chorobami przenoszonymi drogą płciową, co podkreśla pilną potrzebę edukacji na ten temat.
On dotyczy nie tylko młodych ludzi, ale młodzi ludzie, kiedy rozpoczynają swoje życie seksualne, powinni mieć wiedzę na temat wszelkich chorób. Bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w tej konferencji i że w szkołach. Myślę, że ten program wpisuje się również w ten nowy przedmiot, który będzie od września realizowany, czyli edukacja zdrowotna.
Patronat nad projektem objął samorząd województwa warmińsko-mazurskiego.
Bardzo się cieszę, że również w tym trudnym, wydaje, wydawałoby się mniej komfortowym temacie możemy się spotkać, możemy rozmawiać i mówić o tych rzeczach. Cieszę się, że samorząd województwa bierze w tym udział i na pewno w dalszym ciągu będziemy stawiali na tą profilaktykę.
Projekt Młodzi Świadomi będzie realizowany w szkołach ponadpodstawowych, które zgłoszą chęć uczestnictwa, przybliżając młodzieży informacje o metodach zapobiegania, sposobach diagnostyki i leczenia oraz konsekwencjach braku terapii.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.